Cześć, tu Kamil. Witam Was na kanale Ucz się z domu. Dzisiaj zajmiemy się ewaluacją. Jak wiecie z pierwszego filmu, jest to bardzo ważna lekcja, która pozwoli nam określić, z jakiego poziomu startujemy oraz jak dalej pracować z Waszym dzieckiem. Do naszej lekcji przygotujmy sobie klocki, mogą to być duplo jak w moim przypadku lub jakiekolwiek macie w domu. Kostki z kropkami, karty z cyframi, możemy je zastąpić zwykłą tablicą i mazakiem albo zwykłą kartką papieru oraz różnokolorowe klocki. W pierwszym ćwiczeniu sprawdzimy, do ilu dziecko liczy. Możemy poprosić, żeby policzyło jak najdalej lub zrobić to na zmianę jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i tak dalej. Bardzo ważnym momentem jest przekroczenie progu dziesiątkowego. Sprawdzamy, czy dziecko wie, co mamy po dziewiętnastu, dwudziestu dziewięciu, trzydziestu dziewięciu. Jeśli ma z tym problem, możemy podpowiedzieć, że po dwadzieścia dziewięć jest trzydzieści, a następnie sprawdzić, czy dalej kontynuuje trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy. W następnym ćwiczeniu sprawdzimy, jak nasz uczeń rozpoznaje cyfry i liczby. Możemy zrobić to za pomocą kart, zapisując na tablicy lub na zwykłej kartce papieru. sześć, siedem, dwanaście. Pamiętajmy, aby stopniowo zwiększać trudność. szesnaście, trzydzieści sześć, czterdzieści dziewięć, sto dwadzieścia pięć, tysiąc dwieście sześćdziesiąt trzy i tak dalej. A teraz zajmiemy się liczeniem liniowym oraz nieliniowym. Kładziemy przed dzieckiem kilka klocków i prosimy, żeby je przeliczyło. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Bardzo ważne w tym ćwiczeniu jest to, aby nie pominąć żadnego klocka oraz żeby każde dotknięcie odpowiadało jednemu liczebnikowi. A teraz czas na liczenie nieliniowe. Z rozsypanych klocków wybierzmy sobie jeden kolor i poprośmy, aby dziecko je przeliczyło. Na przykład zielone. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Na koniec zadajmy pytanie, ile mamy zielonych klocków. Sprawdzimy w ten sposób, czy dziecko zdaje sobie sprawę, że ostatni wypowiadany liczebnik stanowi o liczebności zbioru. Przejdźmy do odwzorowywania kształtów. Ja przygotowałem sobie psa, u Was może być to dowolna konstrukcja. Możemy zrobić to na takiej podstawce albo w pozycji pionowej. Prosimy, żeby uczeń wybudował taką samą konstrukcję. Ćwiczenie to pozwoli nam na sprawdzenie umiejętności odtworzenia zadanego kształtu. W kolejnym ćwiczeniu sprawdzimy umiejętność dodawania. Podzielimy to na kilka etapów. Zaczniemy od zliczania. Rzucamy kostkami z kropkami i prosimy o przeliczenie wszystkich oczek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Następnym etapem będzie doliczanie. Wybieramy kilka klocków, prosimy o przeliczenie ich. jeden, dwa, trzy. Następnie zakrywamy klocki ręką, upewniamy się, że dziecko wie, że nadal pod ręką znajdują się trzy klocki. Następnie dokładamy do nich kolejne.
I pytamy teraz, ile znajduje się klocków pod ręką. Pamiętajcie, żeby wykonać kilka przykładów, bo dzieciaki bardzo często zgadują. A teraz sprawdzimy dodawanie bez użycia zbiorów zastępczych. Możemy zrobić to za pomocą działań zapisanych na kartce. Kilka przykładów damy w opisie filmu. Albo za pomocą zadań tekstowych. Na przykład babcia upiekła osiem ciastek z kremem, cztery z lukrem i pytamy dziecko, ile wszystkich ciastek upiekła babcia. Analogicznie do dodawania sprawdzamy odejmowanie. Kładziemy przed dzieckiem kilka klocków, prosimy o ich przeliczenie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Następnie prosimy o odjęcie dwóch. Bardzo ważne jest to, czy dziecko zdaje sobie sprawę, że musi zabrać dwa. Sprawdzamy teraz, ile nam zostało. jeden, dwa, trzy. A teraz trudniejsza wersja tego ćwiczenia. Wybieram kilka klocków, proszę o ich przeliczenie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Następnie chowam je pod ręką i upewniam się, że dziecko wie, że nadal pod ręką jest sześć klocków. Następnie zabieram dwa z nich. Pytam, ile mi teraz zostało. Pamiętajcie, że tak jak w przypadku dodawania, możemy zrezygnować tutaj ze zbiorów zastępczych i przygotować kilka działań na kartce papieru albo zadań tekstowych. Wyniki ewaluacji warto zapisać w notatniku, aby móc do nich za jakiś czas wrócić i zaobserwować postępy waszego dziecka. Widzimy się w kolejnych odcinkach oraz na Facebooku i Instagramie. Ucz się z domu. Do zobaczenia!